Hubert Hurkacz jest już za burtą wielkoszlemowego French Open. W jednej ósmej finału Polak przegrał z Norwegiem Casperem Ruudem. Rozstawiony z numerem dwanaście Hurkacz uległ po czterosetowym pojedynku dwa sześć, trzy sześć, sześć trzy i trzy sześć. Z Ruudem mierzył się pierwszy raz w karierze, ale nie był faworytem, bo wyżej rozstawiony Norweg dobrze czuje się na kortach ziemnych. W paryskiej imprezie Polak nigdy wcześniej tak daleko nie zaszedł. Wcześniej najlepszym wynikiem Hurkacza w stolicy Francji była druga runda. Iga Świątek w ćwierćfinale French Open. Polka zaliczyła trzydzieste drugie zwycięstwo z rzędu, pokonując tym samym Chinkę Zheng sześć siedem, sześć zero, sześć dwa. To było trzydzieste drugie z rzędu zwycięski pojedynek dwudziestoletniej Raszynianki. Kolejną rywalką Polki będzie rozstawiona z numerem jedenaście Amerykanka Jessica Pegula. Świątek jest triumfatorką French Open z dwa tysiące dwudziestego roku. W obecnym sezonie wygrała już pięć turniejów w Dosze, Indian Wells, Miami, Stuttgarcie oraz Rzymie. To będzie podsumowanie nie tylko minionego sezonu, ale także dwudziestolecia, dwóch dekad pełnych sukcesów. Za kilkanaście minut rozpocznie się gala dwudziestolecia Polskiej Ligi Siatkówki.
Już niedługo ta sala rozbłyśnie blaskiem prawdziwych gwiazd. Gwiazd polskiej siatkówki, które przez lata święciły i nadal święcą triumfy na polskich i europejskich parkietach. Podczas uroczystej gali dwudziestolecia Polskiej Ligi Siatkówki poznamy zwycięzców w kategoriach najlepsza siatkarka oraz siatkarz minionego sezonu. Odkrycie w Tauron Lidze.
Na ten moment to wszystkie informacje sportowe, ale będziemy je na bieżąco aktualizować i wracać z kolejnymi. Dziękuję. Do usłyszenia.